Siemaneczko, ja jestem Maksymalny siedemdziesiąt siedem, a to jest kolejny odcinek z WOTA na moim kanale. Dzisiejszy odcinek na mapie Linia Zygfryda na C S sześćdziesiąt trzy. Ostatnio ten czołg jest na moim kanale bardzo, bardzo często, tak więc zapraszam do odcinka i zobaczycie, jak mi poszło na mapie fajnej. Znaczy nie lubię jej, ale no, jak już mnie wczytało, to zagram, nie? Dobra, jesteśmy w bitewce w tym momencie na sektorze gdzieś mniej więcej F dziewięć yy, i sobie celuję tutaj na przejazd, próbuję gdzieś znaleźć jakieś czołgi, ale zanim jeszcze tutaj bitwa się na dobre rozkręci, chcę tylko powiedzieć, że nie miałem internetu, przez to film nie pojawił się w poniedziałek, ale pojawi się jutro o godzinie szesnastej jakoś około. Tak więc jeżeli jesteś fanem F I M Speedway Grand Prix, zapraszam na godzinę szesnastą jakoś na kanał. Wtedy odcinek z Grand Prix w Daugavpils na pewno się pojawi, na pewno tego odcinka nie odpuszczę. Co w tym momencie robię? Jest to bardzo prosta rzecz. Zobaczcie, że ja w tym momencie jadę na trybie turbo. C S sześćdziesiąt trzy ma dwa tryby. Tryb, który może sobie tak po prostu celować, jeździć, strzelać. Jest po prostu bardzo celny. I tryb, w którym można jechać naprawdę jak Formuła jeden i lecieć do przodu i nie patrzeć za siebie. Na razie jadę sobie siedemdziesiąt na godzinę, ponieważ to jest maksymalna prędkość tego pojazdu, ale można ją zwiększyć przez założenie e, turbosprężarki oczywiście. Jestem na środku pola i w tym momencie, i w tym momencie jestem widoczny przez dwa mega mocne czołgi. Kunze Panzer i T V P. Telewizja Polska już mnie widzi, obserwuje mnie, czy teraz będzie chciała mnie wykamerować. Na razie stoję tak naprawdę w takim miejscu, że jestem e, niezauważalny dla nich. Przynajmniej Kunze Panzer mnie trafił raz, ale ja się już chowam, nie popełniam tego błędu drugi raz. Muszę się schować tylko po to tak naprawdę, żeby nie zrywać, chociaż tylko ja, żeby nie zrywać. Na razie jestem bezpieczny za bunkrem. Co będę chciał zaraz zrobić, to oczywiście znaleźć jakiś mały przestrzał, mały prześwit na te dwa czołgi przeciwnika. Moja drużyna, muszę powiedzieć, bardzo ładną robotę robi. Te czołgi są wyspotowane przeze mnie i T pięćdziesiąt cztery wali, e, właśnie z tam sektoru, e, K trzy, K cztery w te czołgi. Ale Leopard robi dodatkowo ogień krzyżowy. Tak więc naprawdę bardzo ładne zachowanie moich sojuszników z drużyny. Tutaj szukam przestrzału i ten strzał moim zdaniem był dziwny, ponieważ przestrzeliłem się przez bunkier. <laughs> No bunkry, jak widać, dla C S a nie stanowią żadnego problemu. Włączamy tryb turbo i co teraz robimy? Wynik wygląda tragicznie, sześć i pół tysiąca punktów przewagi, nawet ponad, i wynik trzy do sześciu.
No, co ja mogę zrobić? No, jestem czołgiem tylko średnim. <laughs> Nie, tak serio, naprawdę dobry jest C S pod wyciągi, tak więc trzeba coś tutaj zrobić. Szczerze mówiąc, tutaj będzie widać największą wadę C S a. Ale to jeszcze nie teraz. Na razie strzelamy w Leoparda, który się schował. Jednak nie strzelamy w Leoparda i strzelamy w artylerię. To jest aż po prostu najpiękniejsze uczucie na świecie, jakie może być. Jak strzelamy w tą piękną kartonową artylerię. Gorzej, jak odbije, to wtedy mamy... no... źle jest. Wynik pięć do ośmiu, minus pięć tysięcy punktów życia po naszej stronie. Niestety to jest bardzo bolesne patrzeć na to, że no wynik nie przekłada się na to, żebyśmy mieli wygrać. Co w tym momencie robię, jest to bardzo, bardzo proste. Strzelam i blinduję pozycje, w których jest jakaś osłona, ponieważ jeżeli tam by stał na przykład jakiś e, Waffentrager, e, czy na przykład, nie wiem, cokolwiek, na przykład T pięć cztery, jakikolwiek pojazd raczej ukryłby się blisko jakiejś osłony, aby jak najszybciej, w jak najkrótszym czasie schować się i nie tracić punktów życia. E, tak więc strzelam na ślepo w bunkier. Ale czemu jadę? Bo przed chwilą strzelam w bunkier na ślepo, a teraz jadę. Zobaczcie, że dodali niedawno takie lampeczki. Bardzo polecam z nich korzystać. E, w tym momencie wiedziałem, że tam nie ma nikogo, ponieważ na tamten moment wszystkie lampki, poza jedną chyba, e, Godzilla się chyba tylko nie świeciła. Tak więc wiedziałem, że tutaj raczej nikogo nie ma. Godzilla nie jest na tyle szybka, żeby z sektora tam, nie wiem, F siedem dojechać na e, swoją bazę. siedem do dwunastu e, hapowałem bazę, ale uznałem, po co mi to do życia potrzebne. Jadę stąd i będę atakował, ponieważ ten czołg idealnie nadaje się do ataku. Trzeba nim wyczuć taką nutkę, troszeczkę obrony, troszeczkę ataku i wszystko będzie pięknie. W tym momencie gościu w U D sie zlagował mi mózg, myślałem, że on jest za mną i jakoś się zacząłem dziwnie obracać, ale na całe szczęście w tym momencie U D S ginie z moich rąk. Co w tym momencie się dzieje złego, to kapowanie bazy, które zmusza mnie tak naprawdę do powrotu na bazę. Ale teraz Amorak. Piękny strzał. Tutaj tu muszę powiedzieć, to jest cud, że tam ten pocisk w tego wafla wszedł. To jest naprawdę bardzo duża ilość szczęścia z mojej strony, że ten pocisk poleciał idealnie tam, gdzie miał.
A teraz wyjeżdżam na Godzillę. Niszczę Godzillę i doładowuję, doładowuję ten jeden pocisk na trybie turbo. Podkreślam, ten strzał nie był pewny i mógł trafić w ziemię, tak samo jak ten, ale na całe szczęście gra mnie nie oszukuje i jakoś udaje mi się z tego wyjść. pięć zniszczonych czołgów na moim koncie, cztery tysiące sześćset osiemdziesiąt siedem łączonego damage'a. I zobaczcie, co teraz się stanie. W tym momencie ta bitwa nie jest przegrana. Od razu muszę wam to powiedzieć. Co było przed chwilą widać? Gdyby nie to, że tryb C S a z trybu turbo na, na tryb strzelecki, czyli na tryb, gdzie można strzelać bardzo skutecznie, yy, no jest bardzo wydłużony, ponieważ no dwie sekundy należy poczekać, zanim czołg wyjdzie z tego trybu i poczekać w miejscu, stojąc jak kołek pośrodku pola, czekając na zagładę. No i w tym odcinku to było widać, a raczej w tej bitewce. Czemu ja tak dzisiaj dziwnie gadam? Wjeżdżam do tego magicznego krzaczka, który ma mnie ukryć przed tym, abym nie został, wiecie, na przykład trafiony za siedemset. Zmieniam w tym momencie tryb i wychodzi na to, że zrywam za siedemset. Gdybym tego trybu nie miał, gdybym tryb ten wyłączył, to i tak by to nic nie zmieniło, ponieważ i tak bym musiał czekać dwie sekundy, ale chciałem bardziej powiedzieć to, że gdyby tego trybu, y, nie było i gdyby ten tryb zmieniał się od razu jak na kołowcach, to wtedy przeżyłbym być może dłużej, ponieważ zerwałbym tylko jeden strzał w tym momencie, a nie wtedy. W tym momencie miałbym o sześćset czterdzieści dziewięć życia więcej. No ale no cóż, no. Niestety, może kiedyś doczekamy się buffa dla C S a. W ogóle, ogólnie jak dla mnie linia do C S a potrzebuje troszeczkę buffa, ponieważ po pierwsze C S powinien mieć od razu tryb turbo przełączany z sekundy na sekundę. To wcale nie uczyniłoby go, e, niezniszczalnym typem, który jeździ po polu bitwy i rozpruwa wszystkich na kawałki. Wcale by tak nie było, po prostu trzeba byłoby wyczuć ten pojazd i dalej byłby trudny, ale byłby odrobinkę łatwiejszy i przyjazny w ogarnianiu tego pojazdu. I jeszcze jeden buff, ale już nie dla dychy, a dla linii. E, od ósemki powinien być tryb turbo. Moim zdaniem powinno to być naprawdę wprowadzone, ponieważ to by nauczyło już gracza od ósemki stawiać się w pozycji tego, że co chwilę ten X musi być przez niego naciśnięty. Oczywiście to nie jest za trudne, ale wiadomo, lepiej się przyzwyczajać wcześniej niż później. W tym odcinku to by było na tyle. Ja dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Do końca zapraszam was do subskrypcji kanału, ten filmik łapką w górę. Tam na dole możecie wszystko zrobić. A ja dzisiaj kończę odcinek. Do zobaczenia, miłego dzionka wam życzę. Cześć!